Elo, witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym odcinku chcę opowiedzieć Wam o tych oto kamieniach. Kamienie zostały podesłane do mnie przez jednego z widzów. Nie no, żartuję, aż tak dobrze to nie mam. Kupiłem je. I kolejno będzie to znany wszystkim dobrze kryształ górski, kalcyt szmaragdowy, ten trochę pewnie mniej znany, kwarc różowy oraz sodalit naturalny. To może zacznijmy od tego, czyli sodalit naturalny. Jego nazwa pochodzi od połączenia soda i lit. I teraz tak, oczywiście nie każdy musi w to wierzyć. Jak potraktujecie to jako jakąś bajkę, legendę, to też spoko. Po prostu wtedy go traktujecie jako zwykły kamień. Ale podobno ma ciekawe właściwości. Yy, pomaga w koncentracji, na przykład przy nauce, pracy. Pomaga oczyścić umysł, zrelaksować się, więc może być przydatny także do medytacji. Idziemy dalej. Yy, kolejny jest kwarc różowy. Ja mam akurat mały egzemplarz, bywają o wiele większe. I on, oprócz tego, że jest kwarcem różowym, yy, to jest znany z tego, że jest ponoć minerałem przyciągającym miłość. I tu niekoniecznie musi chodzić o taką miłość, że chcesz mieć dziewczynę czy chłopaka, to kupujesz kwarc różowy, choć podobno też może działać w taki sposób, ale może chodzić też o poczucie połączenia jedności z naturą, roślinami, zwierzętami, poczucie wzajemnych powiązań. Yy, więc myślę, że warto się w niego zaopatrzyć, chociażby z tego względu, że jest ładnym kamyczkiem. So the next one is... O kurde, mrówka po mnie chodzi. Yy, kalcyt szmaragdowy. I ten zielony kamyczek jest według mnie najładniejszy wizualnie z wszystkich tu obecnych. I oprócz tego, że jest taki piękny, to można znaleźć w necie informację, że pomaga w samoakceptacji, odnalezienia miłości i szacunku do samego siebie. Więc można zarekomendować go osobom, które mają z tym problem. No ale nie tylko tym osobom, bo może pomagać też w przekształcaniu pomysłów w działanie, czyli być taką siłą napędową. No to przechodzimy do ostatniego. Kryształ górski. Przepiękny jest, trochę się przez niego widać. Jest minerałem bardzo leczniczym. Leczy i harmonizuje ciało, pomaga zarówno na zdrowie psychiczne i fizyczne. A jak jesteśmy już przy takich niestandardowych metodach leczenia, to wspomnę Wam o tym, co ostatnio sobie ćwiczę.
Yy, Chodzi mi tutaj o metodę oddychania według Wima Hofa. Jest to połączenie relaksacji, wychłodzenia i pracy z oddechem. Yy, Ja to robię tak, że biorę zimny prysznic, a chwilę później robię czterdzieści głębokich, dość szybkich wdechów i wydechów. Yy, oprócz tego właśnie relaksacja, czyli medytacja, to tam już jak każdy lubi się relaksować, to może robić to na swój sposób. Efekty tego są bardzo zadowalające, nie chcę tu spoilerować. Jak chcecie, sprawdźcie i przekonajcie się sami. Yy, I jeszcze na koniec wspomnę, jeżeli kogoś interesowałyby informacje z pogranicza medycyny i szamanizmu, bardzo polecam Wam tą książkę.